Yo, siemanko, z tej strony Martynka. Witam Was na kanale. Dzisiaj będziemy naprawiać zepsutego slime'a, który nie jest w dobrym stanie. Tak się jest gumowy, taki, nie da się go rozciągać. No i jest taki, no taki, że nie da się już nim bawić. Więc dzisiaj go naprawię. Idę po miseczkę ciepłej wody. Mam już miseczkę ciepłej wody i teraz będę slajma zamaczać w wodzie. No, porwany akurat jest taki, ale właśnie lepiej, bo taki do wody. Trzeba go wrzucić i poczekać z 5 minut. Czekam. Dobra, minęło 5 minut i chyba nic z tym slime'em się nie stało. Może delikatnie, miękki się bardziej zrobił, no ale nadal się rozrywa, więc tak jakby nic się nie stało. Dobra, wyjmę tego slime'a i widzimy się znowu. Dobra, ten slime wygląda tak. Nie wygląda zbyt dobrze, no ale mam jeszcze cytrynę. Spróbuję dodać trochę jej do slime'a, żeby się trochę rozpuścił, ale nie wiem, czy to coś pomoże. Kurde, co się dzieje? Slime się zaczyna rozpuszczać delikatnie, no ale nadal nie jest taki, jaki bym chciała, żeby był. No ale trochę jeszcze go powgniatam i potem będziemy jeszcze coś zaradzimy na tego slime'a. Dodam do tego slime'a aktywatora, bo on się rozpuścił trochę, ale nadal jest tam w środku gdzieś twardy. Dodaję trochę wody do soczewek, żeby ani trochę slime'a się nie zmarnowało. No i mieszam. I to chyba nic nie daje. Będę dodawała stopniowo, jak nic nie będzie się działo, to nie wiem już co. No ale spróbuję. Aktywator nie pomaga, więc dodam trochę pianki do golenia, ale tak trochę, żeby ten slime się połączył. Więc dodaję trochę pianki. Znaczy, ja mam żel, no bo mi się pianka... Znaczy, nie miałam w ogóle pianki w domu.
To potem podniosę. Upsik. Ja nie wiem, gdzie jest ten slime nawet. No ale jeszcze próbuję go pomieszać. Dobra, ten slime się zrobił no taki dziwny. To teraz dorobię przezroczystego slime'a i do niego dodam. No i zobaczymy, co się stanie. Przezroczysty slime już jest gotowy, więc teraz dodaję go do tego slime'a popsutego. Spróbuję to teraz wymieszać. Ciekawe, czy się ze sobą połączy. No, łączy się na razie, ale nie wiem, jak to potem będzie. Czy będzie się na przykład ten biały, przezroczysty slime będzie w pojemniczku na dole, a ten biały pianka na górze. Nie wiem, jak to będzie. Ale jest całkiem dobrze z tym. Okej. Ten slime wyszedł taki. Nawet jest dobry. Chyba się udało go naprawić. I jeszcze tutaj ogarnę wszystko i go ozdobimy. Okej, pa! Dobra, ten slime jest jeszcze trochę twardy, więc dodam jeszcze trochę soku z cytryny. Ale tak kilka kropelek, bo nie chcę, żeby mi się za dużo rozpuścił. Ale ładnie pachnie cytryną. Dobra, za chwilę już mieszany będzie. Dobra. Dobra. Biorę, może być, która farba? Którą wziąć? Chyba dzisiaj postawię na różową.
Dobra, dodajemy różową farbę do slime'a. Dobra, wystarczy. Dodałam jej trochę za dużo, ale nie chcę, żeby był taki jasny różowy, bo mam dużo już takich slime'ów, więc dodałam jej więcej. Mam nadzieję, że wystarczy. No ten kolor na razie jest taki łososiowy, jeszcze nie jest do końca rozmieszany, ale tak, on jest taki różowy, nie wiem, czy to dobrze widać. Nie, nie widać. No ale on jest taki łososiowy. No dobra, może być. Więc teraz dodajemy jakieś kuleczki chyba dodam. No chyba tak. Które kulki wybrać? Te? Czy takie ładne zielone? Nie wiem, chyba bardziej te będą pasowały. Biorę te, dodaję je trochę i dodaję do slime'a. Dobra, dodałam tyle kuleczek. To się fajnie wmiesza, ładnie wygląda. Te kuleczki trochę tak weszły pod tego slime'a, ale patrzcie. Tak to wygląda. Może jeszcze jakiś brokat dodam. Dobra, mam brokat i jaki kolor wybrać? Może ten różowy, albo ten, albo ten jeszcze pomarańczowy, albo żółty. Dodam je wszystkie. Oprócz niebieskiego i zielonego. Dobra. Okej. No, trochę za dużo się przesunęło. Oj, tego dużo za dużo.
Tego też za dużo. Pomarańczowego musi być idealnie. Pomarańczowego też za dużo. No i to chyba już wszystkie kolory. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, wszystkie kolory, które miałam dodać. O tak to wygląda. Wow, wow. Brokacik zbieram i zagniatam. O. O tak ten slime wygląda. Mam nadzieję, że dobrze widać. Może jakieś jeszcze paseczki takie. Zobaczę, jakie mam. Teraz, które wybrać, bo mam dużo tych takich paseczków. One wyglądają tak. Ja mam takie mam. Takie holograficzne. Różowe już Wam pokazywałam. Złoty i żółty.
No do mnie mówisz do mnie A nie powinieneś wiedzieć, kim jestem. To znaczy, że jeśli użyję za chwilę piratów Biedronki, żeby wszystko naprawić, nadal będziesz pamiętał, kim on jest.
Jeszcze mam takie kolory. I jeszcze trzy ostatnie. I taki. Nie wiem właśnie, który wybrać. I jeszcze taki niebieski ładny. I nie wiem, który wybrać, więc może fioletowy i różowy może. Dobra, i może jeszcze czerwony, pomarańczowy i różowy. Chyba będzie dobrze. Trochę za dużo się sypnęło. Jeszcze różowy i pomarańczowy. Ten pomarańczowy jest bardzo ładny, bo on jest taki, jak to powiedzieć, neonowy taki.
Straceni mają tam strajk poczty, a bardzo chcieli, żebyś otrzymał to w dniu imienin Atanazego.
I jeszcze różowy.
Jej, widocznie wiedzą o tobie dosłownie wszystko, więc wszystkiego najlepszego!
Tak wygląda ten slime.
To ci nie powiem.
Wymieszam te paseczki i mój slime będzie gotowy.
Dlatego wybrałaś właśnie mnie, Biedroneczko. Nie było go w domu. Widocznie zawody szermierki skończyły.
Tych paseczków prawie nie widać, no ale przynajmniej trochę. Może jeszcze dodam takie, tylko ich trochę więcej dodam, bo ich jest więcej. W sumie mniej trochę. No ale trudno.
Znacie powiedzenie, do 560 razy sztuka. Udało się.
Dobra. Tak wygląda slime z tymi paseczkami. No i nadal ich tak trochę nie widać. Tak wygląda slime. Już jest gotowy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i zostawiajcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło. Pa!